System failure imminent.
Not quite my tempo.
Cześć wszystkim, z tej strony Bartek Miler. Prowadzę swoją klasę perkusji w Akademii Muzycznej w Poznaniu. Zwracam się tutaj przede wszystkim do młodych perkusistów, do perkusistów, którzy są w drugim stopniu, którzy są może w klasie dyplomowej, a czy nawet do studentów, do wszystkich w zasadzie. Ponieważ ja mam okazję prowadzić zajęcia już od paru lat w Akademii Muzycznej w Poznaniu ze swoimi kochanymi, cudownymi studentami, ale mam też okazję prowadzić pewnego rodzaju konsultacje z młodszymi ludźmi właśnie ze drugiego stopnia i po moich obserwacjach, które już powiedzmy od chwili, kiedy jestem w Polsce na stałe, czyli od 3-4 lat, widzę, że pewne rzeczy są bardzo podobne u wszystkich. Czyli brak pewnej świadomości, brak, uważam, pewnych nawyków, które pomagają mocno w pracy i w robieniu postępów na instrumentach perkusyjnych. Dlatego stwierdziłem, że nagram coś. Więc zaczniemy. Najważniejsze rzeczy, które są do zrealizowania przez młodego perkusistę, to jest uzyskanie pewnej świadomości naszego aparatu gry. Zawsze tłumaczę, że mamy ramiona, mamy łokieć, mamy nadgarstki i mamy palce. Z tym, że ramiona to jest nasza podstawa, to jest nasz największy fundament, to jest coś, co powinno zawsze być wyluzowane. A jak się spinają ramiona, to to już jest problem, bo to już powoduje efekt łańcuchowy, że będziemy mieć blokadę w łokciu, będziemy mieć blokadę w nadgarstku i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jedno z ważniejszych rzeczy, o których musimy zawsze pamiętać. I później łokieć. Mamy tendencję do grania z łokciem, który jest niekoniecznie w sposób naturalny ustawiony. Ja jestem zwolennikiem tak zwanego natural gripu. Oczywiście tych odmian jest wiele. Dla mnie to jest coś, o czym też zawsze mówię, że to jest na zasadzie podania ręki. Jak podajesz rękę, to nie robisz nic dziwnego z łokciem, tylko łokieć masz po prostu naturalnie przy ciele. I nie robisz nic dziwnego z nim, nie powodujesz żadnych spięć. I trzecia sprawa, nasz nadgarstek. Ja uwielbiam używać słowa sprężyny, które oczywiście są w werblu, ale ja bardzo lubię słowo sprężyny, żeby pokazywać w odpowiedni sposób, jak te sprężynki nasze powinny działać w nadgarstku. Na przykład sekundnika w zegarze, gdzie jest po prostu bardzo konkretny ruch, mimo że gramy na przykład w piano, w pianissimo, nieważne jaka dynamika, ten ruch zawsze musi być konkretny, żeby uzyskać odpowiedni dźwięk. Dźwięk z jajem, ale przede wszystkim, żeby zawsze mieć pełną kontrolę. Więc to jest kolejna rzecz. Sprężynki w nadgarstku, które są które są strasznie istotne. Tylko i wyłącznie ruch nadgarstkowy to jest coś, co często ignorujemy, mam wrażenie, zwłaszcza w tych latach pierwszego, drugiego stopnia, z naciskiem na drugi stopień. Weźcie pod uwagę, że te nadgarstki, im bardziej je rozruszamy, tym bardziej one będą sprawniejsze, a to oznacza, że będziemy mieć więcej przyjemności, więcej kontroli, będziemy mieć też przede wszystkim lepszą swobodę gry, bo te nadgarstki, tak samo jak na przykład w hand drummingu, też jest bardzo dobra metoda, żeby troszeczkę te nadgarstki rozruszać, na takiej zasadzie, że jesteśmy przy stole. Kochani, to jest tylko i wyłącznie ruch nadgarstkowy. Strasznie ważna rzecz. A co do hand drummingu, to też jeszcze za chwilę będę chciał coś powiedzieć, bo to też jest bardzo istotna rzecz, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, gdzie łatwo idzie się pogubić jako perkusista, bo jest tego tyle, że nie wiadomo za co się chwycić i później wychodzi na to, że gramy na wszystkim, ale to w zasadzie tak średnio, więc gramy na wszystkim, czyli w sumie gramy na niczym i to jest słabe. Fajnie jest po prostu ukierunkować się w pewnych kwestiach, fajnie jest ćwiczyć świadomie. Palce. Psst, Bartek, tutaj. Nie patrz się przed siebie, tylko patrz, jak grasz. No przecież to bardzo ważne jest. Żeby te palce rozruszać, chociażby ze względu na to, co teraz pokazałem, to to się przydaje w różnych sytuacjach, ale przede wszystkim palce są świetne, żeby wspomagać wszystkie uderzenia wypuszczane, nie ten pierwszy, który jest wypuszczany z naszego ruchu, tylko uderzenie drugie, które musi być troszeczkę wsparte palcami, żeby drugie nasze uderzenie było tak samo zagrane jak pierwsze. Jak gram te dwójki, to zawsze mam wsparcie tych palców. Kochani, kolejna rzecz, żebyście o tym pamiętali, żebyście to ćwiczyli. Na różne sposoby, jest bardzo dużo tych sposobów, a jak jeszcze pobudzicie swoją własną wyobraźnię, to te ćwiczenie naprawdę może się stać bardzo atrakcyjne. Ja mówię zupełnie poważnie, oczywiście krew, pot i łzy, no to się znikąd nie wzięło. Sam przez to wszystko przechodziłem, aczkolwiek były też bardzo często takie momenty, kiedy ja czerpałem przyjemność z tego, że ćwiczę w odpowiedni sposób i czuję po prostu, że jestem zawsze wyluzowany, naturalny, łokieć odblokowany. To są bardzo ważne rzeczy, które powinniśmy sobie jak najszybciej do głowy wkładać, żeby pilnować tego wszystkiego podczas grania. I bądźmy skupieni. Lepiej poćwiczyć 5 minut w pełnym skupieniu, niż 45 minut myśląc o tym, co za chwilę na obiad zjemy. Albo że jesteśmy głodni, albo że tu musimy relację na Insta zrobić, albo tutaj, żebyśmy zrobili fotkę jakąś i żeby było super. Odstawcie w ogóle najpierw ten telefon. Skupienie ma bardzo, bardzo ważną rolę w tym wszystkim, prawda? Oczywista oczywistość. Niemniej jednak pewne rzeczy trzeba powiedzieć na głos, żeby faktycznie nam tutaj się wszystko poukładało w głowie. Recap. Uwaga, sia, sia, sia. Tu zawsze staramy się być wyluzowani. Nie blokujemy łokcia w żaden sposób. Jak gramy cokolwiek, I Bartek? A nie, dobra, nie, nic, nieważne. To ja tutaj czuję, że jestem wyluzowany. Już nie mówiąc o tym, że później ten łokieć jest bardzo istotnym elementem do w ogóle całej techniki Mellera, o której zakładam, że większość z Was już wie. Jeden ruch, ileś tam uderzeń. To wszystko też się wiąże w ogóle z instrumentami sztabkowymi, gdzie na przykład u nas brakuje, często widzę u młodych, brakuje tego ruchu rotacyjnego, czyli ruch wewnętrzną pałką. To jest to, co teraz pokazuję. Oczywiście Marimy tutaj nie mam w tym pokoju, ale to jest ten ruch rotacyjny, który jest bardzo, bardzo istotny. Tak? Kolejna rzecz, którą powinniśmy po prostu ćwiczyć. Ruch zewnętrzną pałką werblowy, czyli nadgarstkowy typowy, ale ta rotacja jest cholernie, cholernie ważna. Przepraszam za te kolokwializmy. Niemniej jednak wiecie jak jest, wiecie jak jest. Nadgarstki, żeby to wszystko rozruszać do maksimum, naprawdę to jest bardzo istotne. Rozruszać sam nadgarstek. Zobaczcie, jak ten mój nadgarstek się gibie. Zobaczcie, jak się gibie. Tu specjalnie założyłem taką tą, żeby było widać. Żartuję oczywiście, ale gibie się w ten sposób. Sam nadgarstek, strasznie ważna rzecz. Paluszki, nadgarstek i jednocześnie po prostu zawsze ten łokieć totalnie odblokowany, wyluzowany. Ja często mówię o jakimś mieszaniu zupy. Pokazuję teraz. Świetnie. Naprawdę ruch, płynność ruchu jest niesamowicie istotna przy tym wszystkim, co my robimy perkusiści, zwłaszcza że nasz instrument jest bardzo, bardzo wizualny. On się wyróżnia pod tym względem mocno od innych instrumentalistów. Inny instrumentalista w pełnym zaangażowaniu zawsze będzie miał całe ciało współpracujące z nim. Ale u nas to wszystko jeszcze bardziej widać na pierwszy rzut oka, bo taka jest natura perkusji. Luźno tu, odblokowane tu, nadgarstki, po prostu ćwiczyć na początku nadgarstki, tych wprawek jest strasznie dużo. Raz, dwa, trzy, cztery. A to jest nasza podstawa. Zawsze to musi być wszystko wyluzowane. Możemy tylko z łokcia grać, gdzie nie używamy nadgarstka, tylko nadgarstek, tylko palce albo kombinacja tych wszystkich rzeczy. Wszystko w zależności od tego, co robimy, jak robimy i po co. Jeżeli ktoś będzie chciał więcej wiedzieć na ten temat, to oczywiście piszcie mi, gdzie tam chcecie, Facebook, Messenger, na Instagramie, gdziekolwiek, jakkolwiek. Ja w Poznaniu jestem i planuję na tą chwilę na razie być i służę pomocą. Ja też kiedyś byłem w waszym miejscu. Rozumiem, przez co możecie przechodzić. Rozumiem, że możecie być zagubieni, że nie wiecie, za co się chwycić, bo tego tyle jest. Nie gramy niestety na flecie, na takiej zasadzie, że mamy tylko jeden instrument i po prostu się na nim w pełni skupiamy, tylko gramy na wielu, wielu różnych instrumentach i nie dziwię się, że w pewnym momencie możemy się pogubić. Ale jeżeli w odpowiedni sposób się naprawdę fajnie poukłada w szufladeczki różne w naszej głowie, to później jest naprawdę, uwierzcie mi, czysta przyjemność. A nie zapominajmy, że muzyka i że to, że jesteśmy muzykami, że to, że chcemy być muzykami i kształcić się na zawodowych muzyków, to przecież chyba też głównie z powodu tego, że lubimy to robić i chcemy z tego czerpać radość. To jest naprawdę piękny zawód, tylko trzeba po prostu znaleźć odpowiedni sposób, jak sobie z tym wszystkim poradzić, z dużym spokojem, z oddechem. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej, Na ten temat. Zapraszam, mogą być konsultacje, może być cokolwiek. Piszcie do mnie, nie bójcie się. Im szybciej pewne rzeczy sobie poukładacie, tym lepiej później Wam będzie szło. Przez ostatnie 2, 3, 4 lata widzę coś takiego, że się tworzy pewnego rodzaju u niektórych błędne koło, ponieważ są pewne bariery, których student czy tam uczeń nie jest w stanie przejść. Jasną sprawą jest to, że w pewnym momencie, jeżeli mija trochę czasu, uczeń ćwiczy, ale niekoniecznie w odpowiedni właśnie sposób ćwiczy, bo jest brak świadomości jeszcze pewnych kwestii związanych z aparatem i przede wszystkim z poukładaniem rzeczy w głowie. I w pewnym momencie po prostu jest zniechęcenie, ponieważ nie czuje progresu. I jest frustracja. Jest zniechęcenie, frustracja i zaczyna się po prostu efekt kuli śnieżnej, chain reaction, efekt domina, no zwał jak zwał. I łatwo idzie się zdemotywować i później po prostu to wszystko rzucamy na bok. Słuchajcie, ja też to wiem po sobie, bo też byłem w takich miejscach. Strasznie istotne jest to, żebyście wiedzieli, w jaki sposób ćwiczyć efektywnie, zwłaszcza w dzisiejszym zwariowanym świecie, gdzie wszystko po prostu jeździ w tempie światła. A jeżeli chodzi o ten hand drumming, warto to liznąć, że tak powiem, bo to też jest dodatkowa świadomość instrumentu, dotyk jest zupełnie inaczej. Przecież to, jak w jaki sposób dotykamy instrument, zupełnie to wszystko inaczej działa, niż jak po prostu władamy pałkami. Mimo że wiadomo, że wszystko musi być w odpowiedni sposób też naturalnie zagrane, tak? Luz, ciągle luz, ciągle luz. Miliard różnych wprawek jest na to. I tak samo, słuchajcie, handdrummingowo. Czy to właśnie same nadgarstki? Naprawdę to jest aż tak prymitywne, jak to się wydaje. Po prostu jesteście przy stole, czy na kolanach, czy gdziekolwiek i staracie się tylko nadgarstkami po prostu ruszać w taki sposób, żeby za każdym razem dwa razy uderzenie było tak samo, nadgarstek tak samo podniesiony. Uruchamiamy do maksimum nasz aparat pod względem tutaj tych naszych kochanych nadgarstków, które są naprawdę jedne z ważniejszych elementów, jeżeli chodzi o naszą grę. I obok tego mamy mnóstwo innych technik. Kombinacje takie tutaj, że jest trzeci, czwarty plus drugi. Ja to wszystko już robiłem, jakieś tam mam inne filmiki. Ale też jak gram, ja gram teraz na stole, nie? No ale to też się da, jak widać. Gram na stole po prostu, ale jestem też totalnie w zgodzie z samym sobą. Ale absolutnie nie powoduje żadnego spięcia w swoim ciele.
Tylko jest pełna kontrola, pełna świadomość, wiem, jaki ruch, gdzie, w którym miejscu użyć. Kolejna rzecz, która jest strasznie ignorowana wśród młodych i nie tylko młodych zresztą, ale to jest rzecz, która jest ignorowana, czyli coś, co się nazywa śpiewanie. Nie jesteśmy wokalistami, nie musimy emisyjnie tutaj być mistrzami świata, absolutnie nie. Ale używajmy naszego własnego też głosu, wokalu, żeby zaśpiewać linię, którą gramy na przykład na werblu. Różnica jest kolosalna, to też jest kolejny nawyk, który powinniśmy wprowadzać. Śpiewanie, poukładanie sobie pewnych kwestii muzycznie, które wpierw muszą być tu poukładane po to, żeby je przelać na papier. Ten proces jest naprawdę bardzo ważny i wszystko jest ze sobą połączone. Później jeszcze cała świadomość nasza rytmiczna. Ja też prowadzę takie zajęcia zresztą, ćwiczenia rytmiczne, które są niesamowicie istotne, a później sobie człowiek w ogóle realizuje, jak bardzo wszystko ze sobą jest połączone. Wyobraźnia muzyczna nasza, śpiewanie, myślenie muzycznie, grając na perkusji, pod jednym łukiem. Nie uderzajmy każdego uderzenia osobno. Starajmy się właśnie traktować to wszystko jak najbardziej techniką Mellera, ale obok tego właśnie śpiewanie, bo nasz głos ludzki jest najbardziej naturalnym instrumentem, jaki jest. I dokładnie tak samo powinno być przy instrumentach perkusyjnych, a często jest tak, że jak już chwytamy zapałki, to już się pojawiają jakieś spięcia, bo ciało obce mamy w rękach, jakby nie patrzeć, i już nie wiemy, co z tym sobie, jak sobie z tym poradzić. A to nie powinno być w ten sposób, to powinno być coś takiego, że pałki są przedłużeniem naszych dłoni, naszych ramion. Proste, bardzo oczywiste rzeczy, niemniej jednak pomyślcie o tym, bo bardzo często jak takie rzeczy mówię i pewne rzeczy są już w ten sposób wprowadzone na jakichś moich zajęciach, konsultacjach, to w przeciągu 5 minut osoba zupełnie inaczej zaczyna grać i zaczyna to bardziej być raz, że przekonujące, aparaty zupełnie inaczej pracuje, a przede wszystkim człowiek mówi, że faktycznie czuję różnicę, bo jestem bardziej wyluzowany. Dużo rzeczy do poukładania. Stwierdziłem, że muszę coś takiego Wam powiedzieć ogólnikowo dla wszystkich. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pytania, zainteresowania, wątpliwości, słuchajcie, służę pomocą. Piszcie na Instagramie, na Facebooku. Dzięki bardzo za uwagę. Mówił dla Was Bartek Miler i mam nadzieję do zobaczenia i przede wszystkim przyjemnego grania ze pełną świadomością i z pełnym skupieniem, a później cała reszta przejdzie już sama.